Hej, witajcie, z tej strony Diablikus. Witam was bardzo serdecznie w piątym odcinku z serii Zagrajmy w Battlefield Heroes. Dzisiaj ze mną jest znowu Kamilek.
No, witam was, cześć.
Mam nadzieję, że tym razem będzie normalnie komentował.
Wszystko, wszystko git.
Jasne.
Dobra, jesteś w grze, pokazuje mi.
Mhm. Mhm. A ogółem to się...
Gra, do której chcesz załączyć, jest zapełniona.
Ogółem to się dopiero ładuje. Co?
Jest full ludzi, nie? Ogólnie.
No bez jaj.
O, już nie. Już ktoś wyszedł, już dołączam.
No. Uff, bo nie chciałoby mi się tego łączyć tych plików.
Była lądownia na Księżycu.
Tak, tak.
Tu może być ciekawie.
A czekaj, na Księżycu pamiętam tą misję, co się po Księżycu łaziło. No ła, nie!
No tak. Te skoki są straszne, nie?
Czekaj chwilę, bo jakieś lagi mam, nie wiem od czego. O, dobra, ustabilizował się.
Jest fajna mapka.
Tak, dobra.
O, ale jestem wysoko. Ho, ho, ho.
Znowu mrugający ekran. Hurra! Nie, te skoki są dziwne! Tak, flagi przyjąć, tak?
Tak, tu trzeba chronić ten, tu trzeba flagi pilnować.
Widzę wszystkich, widzę wszystkich. A, zginąłem! Czytywanie, modyfikacja gracza. Okej, lecimy dalej. Na którym ty grasz? Rybsonek, ty masz który to poziom na tym?
Rybsonek. E, dwunasty.
No i już grasz na cheatach, bo już masz dwa zero, już masz dwa kile, no. Mówię, że będziesz grał na cheatach.
Kłamiesz.
Nie kłamę, to ty kłamiesz, że nie grasz na cheatach, ty zawsze grasz na cheatach. Jakieś bardzo wyjątkowe małe poziomy nam się dały dzisiaj.
Tak, tak. No, jest, jest opór, to jest najważniejsze.
Mam pistolecik, kupiłem sobie za zwykłe te. Za zwykłe, ten, wiesz, zwykłe te pieniążki, co są w grze.
No. Ale to powinieneś je oszczędzać, wiesz?
Na co niby?
Żeby kupować sobie te bronie na stałe.
Ale to są tylko, tylko to są niektóre bronie. <gasps> Tu jest komandos! Zabiłem! Akurat go zauważyłem. Strzał w ciemno plus pięć. Zabici piechotą. Jeden, jeden z pięciu.
Halo? No i mi się później zadzwonił. Coś poważnego? Hmm.
Jak widzicie, idziemy z pistoleciku sobie.
No dobra, to buźka.
Kamilek sobie gada z kimś przez telefon.
Dobra, buźka.
Oj, lag. Nie zgadnę, dziewczyna, prawda?
Dokładnie.
Oj, strzela do mnie! Aj, z dwóch stron, weź ty idź. Dobrze, lecimy dalej. Mam taką misję, cel, piechota, zadaj obrażenia z tysiąca i jeszcze mam jeszcze zadać ten, muszę zabić cztery przynajmniej. Kamilek, mam nadzieję, że ty mi w tym pomożesz.
Ale się skampił.
Strzelamy, strzelamy, strzelamy.
Banieczkę.
No i kogoś tam zabili! I to mi się... A, spadłem! Gdzieś. No i utknąłem, no god damn it. Naprawdę. Idziemy ze z pistolecikiem, moi drodzy.
Zabezpieczyli naszą flagę, jest.
Ej, uwaga! Pokazuję, gdzie są wszyscy. Użyłem skilla. To się...
A to pokazuje tylko jedną osobę, jak grasz na komandosie. A nie, bo ty masz ten, ten, ty grasz na Soldierze, to tak.
Nie, jako... Tak, tak.
Zaraz nim tam zrobimy rozpierdziel.
Au, zginąłem! No nie mogę zabić, ja mam misję. Jedną osobę tylko zabiłem. Niedobrze. Bardzo dzisiaj lamię. Dawno nie grałem w ogóle w B F A. Księżyc jest tak porypaną planetą, za przeproszeniem.
Nie lubię grać na Księżycu tak samo.
Bo tu jest za wysoki skok w ogóle, to jest tak, tu są takie kampienia się. Gościu beczkę ma. Ałaj, ałaj, bije, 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 au! No i zaszedł je stąd, ojeja. Dobra, idziemy jeszcze raz, moi drodzy. Może uda mi się kogoś zabić, może nie, może tak. Wszystko jest możliwe w tej grze. Ziup. Komuś zadałem obrażenia! O Jezu, spadłem. Jak ktoś mógł taką pla-, O Jezus, nie! Zabiłem, tak! Ludzie, zabiliśmy! Jeden H P mam. Użyjemy sobie bandaża. I leczenia szybko. Żeby iść dalej i jakoś poza... pozabijać jakoś ich. Żeby widzieliście lajnie miłe lagi. A raczej...
Ciężko wyjść w ogóle stąd, widzę.
Tak, gdziekolwiek się nie ruszysz, zawsze gdzieś kto jest. Oho, spadamy stąd. O Jezus!
Ale zobaczymy.
Jak ja mam F P... Nie wiem, co się dzieje.
Trzy minuty.
Ałaj, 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 boli, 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 boli. O Jezus, jeszcze te F P S, to zapierdzielona mapa.
No ja sobie zawsze swoją drogę jakoś tutaj obiorę.
Aj, no i zginąłem już. Ja nie mogę się nigdzie ruszyć, bo albo z tej, albo z tej do mnie strzelają.
No, a ja jestem już pod ich flagą prawie.
Chyba pod ich domkiem.
No pod ich flagą jestem, popatrz się.
Widać tam Rybsonek, dobra. O Jezus, te F P S, nie wiem, co się dzieje dzisiaj z tą grą. Jeszcze ktoś do mnie strzela. I tracę H P. Widzimy wrogów, gdzie są.
Udało się, biegnę!
Brawo!
A, już nie mam tej flagi.
Ale grasz na cheatach, więc to się nie liczy.
Zabijcie tego debila, co jest przy fladze.
Tam jest ich mnóstwo. A ja mam ze sobą broń, bo nic mi lepszego nie wylosowało.
Kurde, no i nie zabierzemy tej flagi.
Au! Nie lubię tego księżyca.
Jest debilny, też go nie lubię.
Nie, może są tacy, którzy lubią grać na tym księżycu, ale na pewno nie ja. Ja nie zaliczam się do nich. Ja wolę zwykłe mapki. Tam, gdzie normalnie można jakoś kogoś zabić. No, potrzebuję trzy osoby, no proszę, dajcie mi tych pięć fragów. A jaka postać takie beczki? Rzucasz taką beczkę sobie, nie?
No.
I walisz to bazuką, a ona tak wybucha, to zadaje obrażenia.
Kurde, tu jest za dużo tych snajperów.
To jest w ogóle za dużo tych ludzi u nich.
Dobra, zabiłem snajpera.
Tak, zabiłem! Czwarta osoba! Nagle zdobyłem, nagle chyba dwóch zabiłem. Tylko, au! I zginąłem. Jeszcze jedna osoba tylko. Ludzie, jeszcze, moi kochani, jeszcze tylko jedna osoba i mamy już ten. I potem tylko, tylko te obrażenia jeszcze zadać mocne. Bo wziąłem taką misję. A liczyłem, że to będzie ta mapa z pojazdami, bo jeszcze mam misję z pojazdami, wiesz?
Mhm.
Ojej, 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 ktoś strzela, a z tyłu!
Mam tu gorąco.
Dwóch! Dwóch! No i dwóch do mnie strzelało, to się nie liczy.
Kurde, no nie wygramy tego, trudno.
Dlaczego tak sądzisz? Dlaczego do mnie strzelałeś?
Bo jestem niegrzeczny.
Kupiłeś, ej, kupiłeś M cztery.
M szesnaście.
Jest, bakteria, zabiłem pięciu, jest, udało się, mamy... Mamy coś, udało się. Weźmy sobie pistolecik, idziemy szybko. Aj, no nie mogę ruszyć się, no i koniec gry już jest, bo się zgubiłem. Dobra. Ojeja. Nie widzę, jak ktoś pisze easy.
Po, po następną powinniśmy wygrać, wiesz?
Nie wiem, po czym tak sądzisz?
Ja ich rozwalę.
<laughs> Dobrze. Zobacz. Ale dużo poziomów wiem. Wow, bardzo dużo, kurde. Oj, perła cicho! Piesku, ty... Perła! Spierdzielaj stąd, już!
Poszło wąt pies. Sta- tablica wyników. Zabiliśmy pięć. No i oczywiście ty jesteś cheater, akurat czternaście miałeś tych.
<laughs> Ja jestem cheater.
Ty jesteś cheater. No tak! Żebyś kurde wiedział, że jesteś cheater. I znowu ta plansza na księżycu, jak ja nie, nie, nie cierpię tej po prostu planszy, nie cierpię.
No. Też jej nie lubię za bardzo. Ale co zrobisz?
No niestety nic nie zrobię.
Ja idę tą drogą zawsze, co? Jak będziesz szedł za mną, to
Ja cię nawet nie widzę, gdzie ty jesteś. W ogóle nie wiem, gdzie mi zrespiło.
po prawej stronie.
A, wiecie, czekaj, biegnę za tobą. A, i do tego osiągniecie szósty poziom, to możecie grać już z obojętnymi jak levelami. Nie musicie mieć czterech, czterech leveli mniej. Możecie już mieć róży. Mogą, gościu miał już trzydziesty poziom. Ałaj, zaraz, zaraz zginę! Aj, nie zauważyłem go.
Mm, ja sobie tu idę spokojnie.
Mhm.
Od ich strony.
Jak, opo- może ten... Powiedz, co mają... Powiedz, na jakiej klasie co, naj... co lubisz maksować? Jakie umiejętności? Zacznijmy od komandosa twojego, bo ty lubisz grać komandosem, też, też wiem o tym.
Ja ich tu rozwalam wszystkich.
Widzę cię. Ale jeszcze nic nie, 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 nie przyjąłeś.
Przejąłem, tylko że już nie dałem, byłem w stanie wyjść, bo wszyscy tu byli.
A, jeszcze prawie mam. Mam, zabiliśmy, moi drodzy. Udało się nam. Rybsonek, i znowu nie komentujesz, tylko pytasz się, tylko wtedy gadasz, kiedy ja do ciebie coś powiem.
<clears throat> No a co mogę powiedzieć na ten temat, że dostajemy... Mamy lepszego kolesia, czyli mnie tutaj. <laughs> Jestem najlepszy, jestem najlepszy.
<laughs> Weź mnie nie dobijaj. Jasne. Za tobą! Za tobą, za tobą, tutaj, tutaj idzie.
Gdzie?
Tam! Był za tobą. Tam strzela się z jakimś gościem na szczęście, okej. Okay. <gasps> Tu jest niewidzialny. Moi drodzy, tu jest niewidzialny.
Wjeżdżamy w nich na pełnej. O kurde, komando zmienili.
Zabiłem? A nie. Zabiłem, a!
Jak się skampili, kurczę. Najbardziej mnie wiesz co denerwuje na tej mapie tutaj księżycowej to, że w ogóle jesteś później przy fladze na samym końcu, że musisz znowu tyle iść, żeby to w ogóle przejąć, nie?
Co? Zabiłem! Mam cztery, mam już trzy.
Co to jest? O skubany, jak się skampił? Gdzie tutaj?
<laughs>
Wypadł mi stąd.
Oni mają, oni mają jakieś zadanie to bronić, żeby to przejąć, żeby musimy to przejąć, czy co?
My musimy przejąć flagę, żeby dostarczyć ją do końca mapy, nie?
A flaga jest gdzie? Tam.
No niestety.
Fajnie, że, że idę w ogóle w złym miejscu, nie? I zaraz...
No nie wiem, gdzie ty jesteś w ogóle. O, widzę cię. No trochę daleko.
Próbuję tą flagę szybko zdobyć, ale raczej nie zdążę! Ktoś, nie, ktoś nie zdąży, tak mamy ją.
Pada.
Strzelają do mnie! No i zginąłem. Fucking shit. Omega of team, lol. I jeszcze ktoś do mnie pisze na Skype'ie. Jeszcze do mnie, yy, będę strzelał, to będzie pewnie moja siostra. Ale szczegół.
Ja.
Zabiłem! Aha!
Ja, i obi ja ich obijam strasznie, nie?
Mhm.
Strzał z
Ej, myszka się zacięła coś, lol. Myszka, odbuguj się. Mówiłem, że już nie, nie, mówiłem już to, że nie lubię tej mapy?
Ładna klasa. Mówiłeś.
Kurde, tu by się naprawdę, na, na tę mapę by się przydał tylko snajper.
Ja już snajpera zabiłem, zabiłem tu wszystkich takich debilów.
A, cel osiągnięte, piechota, ukończona misja, jest, udało nam się. A! Kamilek!
Zabiłeś. Co?
Ratuj!
Gdzie?
Dobra, udało mi się jakoś przeżyć.
Kurde, snajper znowu.
Gdzie jest ich flaga?
Mamy to.
Tam jest. Aj, nie mogę skoczyć. Ale jest w razie jedną flagą, więc udało się.
Ja ich tu obijam ile się da, nie?
Ja z daleka do nich strzelam, wiesz?
Mhm. Ja idę swoją drogą znowu. Może mi się tamtędy uda coś zrobić.
Zabiłem!
Gratuluję.
Idę po ich flagę. Osłaniasz mnie?
Musiałem zabić kolesia.
Czy mnie raczej nie osłaniasz?
Idę z tobą, idę z tobą. Jestem... No, jak coś jestem...
Widzę cię! O! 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 Dobra, asysta.
Wiem.
Mam sto dziewiętnaście tych, yy, wiesz, bandaży.
No dobrze.
Czekaj, wykryjmy ich, gdzie są?
Tu są. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest jeden.
Tu są, właśnie wykryłem.
A, zginę, zginę, zginę.
Nie zginiesz, ja go zabiję!
Dobij go, dobij go.
Szmaciarz się uleczył, został mu lo... No nie, taka niebieska kreseczka.
Użył ten pot. Użył tego potu.
Jest, ej, co? Jak go zabiłem?
Asysta.
Ale jak go zabiłem? Przecież, przecież zginąłem.
A podpaliłeś go?
A pewnie podpalenie go zabiło.
No właśnie. Jak go podpaliłeś, to dlatego go zabiłeś.
<laughs> Omega hak, jaki hak znowu, lol. Ci co?
Ale to nie ktoś inny.
Wow! Nienawidzę, nienawidzę tego księżyca.
No ale mamy jedną flagę. Jak przez cztery minuty będziemy ich zabijać i nie pozwolimy im dojść, to to wygramy, nie?
Ja cały czas im próbuję odebrać jeszcze jedną flagę.
No, ja też im spróbuję odebrać.
Ale to nie jest takie łatwe, bo oni się kampią i mnie próbują... O, widzę cię, tam, uwaga, tak ktoś jest jeden. Bo właśnie tam do mnie ktoś strzelał, więc wiesz.
Dobra, zabiłem.
Granaty lecą.
Zabijam.
<gasps> Masz tą flagę?
Jeszcze nie. Na razie mam tu grubo.
Ja strzelam jakiegoś gościa, dziewiętnasty poziom ma. I jest ślepy, bo, bo mnie nie widzi. Zabiłem go!
Kurde, no i tak mnie zabił, jak mnie uleczył. Znowu?
A, zabiłem znowu. Dobra. Ja mam dwanaście kili. Ty masz osiemnaście.
No.
Dobra, ładnie jest. Hmm.
O, widzę, że flaga nam idzie, dobrze.
Dobra, dobra, dobrze, dobrze, dobrze.
No, chłopie, chodź tu, kurde.
Aj, nie spadłem.
Chodź.
Aaaa! Nie! <laughs> Dobra, może polubię to, może polubię to.
Dobra, mamy flagę. No, szybko, szybko, ziomek.
Ałaj, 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 ałaj.
Jest, mamy flagę.
Dobra, udało się.
Dobra.
Idziemy po kolejną. Hop! Dobrze. Jeżeli ktoś by...
To skakanie jest trochę śmieszne, ale niekiedy jest bardzo denerwujące, nie?
Tak, szczególnie jak wpalisz jakąś dziurę. Albo przy okazji, albo jak chcesz rzucić granata.
Dobra, zabiję.
Ole, komuś zadałem dużo obrażeń, ma low H P.
Wchodzę, wchodzę do nich.
Widzę cię.
Nie żyję.
No i znowu... O rany.
Broń, broń, broń! Zablokowałem się, kurde. No leć, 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 pajacu. No. Uleczyłem cię. Ktoś mi powinien tutaj chodzić i, i pilnować, żebym nie zginął.
Ja... A ty, a ty masz flagę? Ałaj.
Tak, mam tą flagę, chodź.
No ja zginąłem, bo tam byłem u nich, co nie? I tam go odciągałem trochę, ale dobra.
Muszę się trochę uleczyć jeszcze.
Mhm. Spoko loko. Mam nadzieję, że jest mnie słychać, grę też jest słychać, bo ostatnio nagrywałem, których nie mogę jeszcze... Kurde, głupia myszka!
Jest! Wygraliśmy! Patrz, już, koniec.
A do il... A, bo do trzech flag.
Tak.
Udało się.
Zdoby... Wziąłem flagę i zaniosłem z powrotem. Do trzech y, flag się gra, wiesz?
Mhm. Mam nadzieję, że będzie jakaś nowa mapa, może co? Bo już tego księżyca mam dosyć.
Hmm. No, trzy razy na pewno jedna mapa musi być. Teraz dwa razy zagraliśmy, ale dołączyłeś do gry, więc nie
O, ukończono, jest! Dostałem dziesięć, dostałem dziesięć tych, tych srebrnych czkawkę jeszcze mam, przepraszam. Dobrze, może jeszcze jedna mapa i... nie wiem, albo jeszcze dwie.
O, jest jakaś nowa mapa, jest.
Wyspa Wake.
Co to jest za jakaś wyspa? Co to jest za mapa?
Nie wiem, co to jest za wyspa. Mi się zdaje, że to jest...
Oni w ogóle dodają jakieś nowe mapy, czy nie dodają?
Nie, oni już dodali chwilę temu parę map, bo kiedyś było tylko cztery mapy były, a teraz, nie wiem, może jest osiem, więcej.
Mhm.
<clears throat> Także i tak dużo map jest. O, to mapa jest całkiem nowa.
Ja jeszcze tak, ja i tak jeszcze nie widzę jej, bo mi się dopiero... Aha, ta mapa. To, to...
Tak, ona jest całkiem...
Stój! Stój!
Już poleciałem za późno.
Stój!
Lecę ich zabić.
Weź ty idź.
Jest ich tylko trójka. Ale trudno.
O, dobra.
Najwyżej zginą moja wina.
No nareszcie na jakiegoś normalnego pilota trafiłem, który nie kręci się tak w kółko jak ty.
Ale ja za to zabijam.
Jasne. No nie. No! Kurwa!
<laughs>
Gościu! No w most mnie jebnął mnie.
A ja zabiłem dwóch już. <laughs>
Oszust. A ja ta, na, na tej mapie powiedzieć, że gram pierwszy raz. Dobra.
Shit.
Idę, idę przyjąć flagę. Przejmuję.
Ja już sobie ich tutaj zabijam, nie?
Dobra, spokojnie, ja sobie będę przejmował flagi.
No, a punkciki robisz, cwaniaku.
A jak? Jest, przyjąłem.
Się, ja też przejmę flagę.
Nie, ty, ty, ty nie prze...
<laughs>
<gasps> Zły!
Nie?
Wyskoczył!
Nie pozwolę ci być lepszym ode mnie. Co ty sobie myślisz, co?
Ja sobie nic nie myślę, to, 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 to ty, ty, ty to zawsze myślisz sobie, tak? Co nie tak trzeba.
Idę następną flagę przejąć.
A kuku? A, zabiłem cię! Au!
Już przejmujemy następną flagę.
Dobra.
I bach.
Jedziemy sobie, moi drodzy, samochodzikiem.
O, już jest
Wow!
Będzie grubo.
Ktoś do mnie strzelał. I to... Ej, weźcie mnie stąd.
Jestem tutaj.
Stój! Dobra, prowadzisz ty samochodzie, ja jedę z tobą. No stój! Jedź. Nie wiem, kto nas strzela, jak ktoś do nas strzela, jest do samolotu!
Widziałem. Musimy szybko jechać. O, jest przeciwnik, widzisz go?
Gdzie? A!
On.
Dobra. Cześć chwilę, mam pomysł. Samolociki. Taś, taś, taś.
Ty! Masz szczęście, że nie mogę cię celować. Leci!
Gdzie?
Za tablet, tu jest.
No tak. Zabij go. Celnij se w niego.
Mam go!
Gratuluję.
Leci kolejny! Mam!
Ale wydubił.
Dzień pojazdów! Jest! Kolejna misja ukończona! Jadą czołgami! Strzelam do nich, ale to raczej nic nie daje. Ło! Dobra, zabiłem. I zginąłem. I jestem pod tobą.
Nie, nie, tylko nie on.
<laughs> Kto znowu?
No nie, czołg mnie zabił. <laughs> Zauważył mnie, wiesz? Bo wyszedłem zabić kolesia.
Aha. A ja zabiłem gościa też. Oj! Prosto na czołg się zrespiłem, no to bosko! A! Cała armia ich tu jest! Kurde. <laughs> Nie! Nie, tak bardzo nie. To będzie, moi drodzy, jeden z dłuższych odcinków, jak widać. Ale chociaż dwie misje ukończyliśmy już. Gdzie oni są? W zasięgu ich nie ma. Stój! Stój! Jest, lecę z nim.
Kurde, ale ich tam cisnąłem. Oni są strasznie słabi, ja ich poczułem.
A ja lecę, a ja jestem w hej... Gościu nie umie nim kierować, zajebiście. Te, dobra. Gdzie oni są w ogóle?
Oni są tam, gdzie...
<gasps> Samolot!
Gdzie? Ja chcę ten samolot.
Ja jestem w jakimś samolocie, ale nie mogę z niego wyjść w ogóle. Nie mogę nim wystartować, bo się zbugował, wiesz? Ale może się odbuguje zaraz nim.
Rozwali ten samolot.
Nie, lecę. Udało się. Wyleciałem jakoś. O Jezu, zapomniałem, jak się kieruje samolotem! Dobra, udało się. Przypomniałem sobie. W ogóle trzeba zawrócić się.
Za dużo ich.
Moi drodzy.
Dwóch na jeden.
Moi drodzy, nie potrafię latać samolotami.
Zaraz ich pocisnę tam. Będą płakać.
Dobra, udało się, moi drodzy.
To będzie kara. Za to, że gra jeszcze.
O Jezu, zapomniałem, jak to się steruje, to zapomniałem, że do dołu myszka to jest do góry samolot. Cholera, nie umiem nim kierować w ogóle. No, wracam.
Kurde no!
Ha. No nie, co ja zrobiłem? W samolot s-, s-, wyskoczyłem w swój... Czujesz to? I się zabiłem. Stój! Gościu, stój. Leć. Cześć! Stój, tu ktoś jest!
Zabiłem go już.
Dobra.
Haha. Oni chcą nam tu zabrać flagę.
Mhm. Pokaż swój karabinek, pokaż go. Eee. <laughs>
Fajnie brzmi.
No. Weź mi kup.
<laughs> siedem tysięcy.
<laughs> Ile zapłaciłeś za nie? A, i P S F kartę kupiłeś, tak?
siedem tysięcy funtów, no.
O.
Tak.
Jezus, Matko Boska.
Dużo kosztują. No, nie, nie wiem, no.
O. I ktoś do mnie strzela, tylko nawet nie wiem skąd, kurwa.
A,
Mieszka się, odlaguj się.
jest, czwarty poziom, zaraz też zginie. No, strzelaj, strzelaj.
Pięć. No nie, no i zginąłem.
Chodź tu. Chodź tu do mnie, kur...
Twój zabójca, Sniper King sto dwadzieścia trzy.
Gdzie on jest?
Kto?
Snajper do mnie strzelał.
Lol. Strzelał?
No i chyba tam był nawet.
La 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 la.
Nie, nie ma go tam.
La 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 la. Tak, moi drodzy, to będzie jednak ostatnia mapa.
Gdzie on był?
I jeszcze jednak nie bijemy sobie poziomu moją postacią. Ale może go zabijemy chociaż tego.
No co za debil w tym czołgu, nie?
O Jezus, o Jezus! Co wchodzisz sobie, wchodzi twój jakiś debil! Oj, zginąłem. Asystę chociaż mamy.
Jeździ tym czołgiem i kurde mnie prawie zabili przez niego, nie? Wziął mnie popchnął.
<laughs> Mówi ten, mówi ten, który mnie nie popycha na filmikach.
No! <laughs>
Kurwa.
Ale to... No ja...
Ale masz, widzisz? Karma, chłopie, karma. Dobra, wsiadam do helikopterika. Zobaczymy, jak się tym helikopterkiem.
Zabiłem dwóch znowu.
Strzelają do nas, moi drodzy. Ałaj, ałaj, ałaj!
Kurde.
A ja nie potrafię nim latać! Aaaa! Pojebany helikopterek! I to...
<laughs> Jak się to kręciło?
No... Mnie?
No.
Spierdalaj, ja tym nie potrafię latać! I tu własny do nas strzela, co nie? <gasps> Dobra. Jest!
Ach, chciałem ostatnie zabicie.
Dobrze, moi drodzy, więc to by było na tyle w tym odcinku.
Nie,
To jest jeden z dłuższych chyba odcinków, jeżeli się nie mylę.
nie jest jeszcze taki długi. <laughs>
Zabij się.
Więc ja się z wami żegnam. Dzisiaj ze mną był Kamilek.
No, dzięki.
Jak widzicie, mamy ukończony poziom. No i jeszcze poziom, do poziomu nam brakuje już poziomu siódmego.
No mi połowa do trzynastego.
Zamknij się! <laughs> Powiedziałem zamknij się!
<laughs>
Więc...
Pierwszy na serwerze, hmm.
Zamknij się!
<laughs> osiemnaście pięć lat.
<laughs> Kurde, zamknij się! Widzę twoje staty!
<laughs>
Zamknij się. Ty się, ty się w ogóle nawet nie, nie liczysz, więc się cicho.
Jestem zwycięzcą.
<laughs> Dasz mi skończyć odcinek, czy nie?
<laughs> No proszę, kończ.
Dziękuję. Więc ja was zapraszam do komentowania, subskrybowania, jeżeli odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę i komentujcie, jeżeli chcecie zobaczyć inne klasy, ale wtedy będę musiał grać sam, bez Kamilka. LOL! Wiesz, że, wiesz, że miałem punktów?
Nie.
dziewięćset siedemdziesiąt pięć.
A ja chyba...
Ej, czujesz, ej, teraz daj sobie, ej, ej, jeżeli dałoby się jeszcze dać te punkty do Lola.
Tysiąc...
Takie na R P.
Nie. To...
<laughs> Raz.
Ale to by musiało być konto połączone z E A, a tak niestety nie jest.
No niestety nie. Więc do zobaczenia, moi drodzy, w kolejnych odcinkach. A ja.
No.